Pod ostatnim odcinkiem, w którym to symulowaliśmy cały nowy sezon La Ligi dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty, napisaliście jeden komentarz. Chcecie więcej, chcecie inne ligi, chcecie zobaczyć angielską, niemiecką, francuską, kanadyjską i ja wam to wszystko dostarczę. Cześć, witajcie drodzy widzowie, z tej strony oczywiście Korneliusz Rzeźwicki, znany wam bliżej jako n3jxiom i dzisiaj na tapet weźmiemy sobie ligę angielską i sprawdzimy, kto w tej lidze angielskiej, według oczywiście zaktualizowanej FIFA, by wygrał, a kto nie. Sponsorem kanału jest fuksiarz kropka pl, oficjalny bukmacher La Liga w Polsce. Na sam początek musimy oczywiście naturalnie wybrać nowy zespół, zespół, w który to się wcielimy i sami widzicie, że raz, że są tutaj zaktualizowane oczywiście drużyny, mamy też zaktualizowane herby, ale nawet mamy też zaktualizowane stroje. Jesteście zaintrygowani tym, jak będą wyglądać nowe koszulki na przykład londyńskiej Chelsea? No to proszę, chociaż jeszcze nie do końca wiadomo, czy to steak tam będzie, czy nie będzie. Ale jakby co, to są i drugie, i też przecieki trzecich trykotów. Nowe trykoty Liverpoolu i tak samo trzeci czy czwarty zestaw wyjazdowy w przypadku Arsenalu też są na miejscu. Jak sami widzicie, Arsenal ma te koszulki naprawdę, naprawdę przyzwoite. Wiele mógłbym tutaj pokazywać, wszystko sprowadza się jednak do tego, że mamy w pełni zaktualizowane nie tylko składy, ale i oczywiście koszulki, herby i tak dalej. Ale teraz czas na przeprowadzenie losowania i tym razem nie wykorzystamy koła fortuny. Zastosujemy najbardziej tajemną technikę, czyli trzykrotnie naciśniemy, naciśniemy, przepraszam, kwadrat. Tak więc raz, dwa, trzy. Tottenham! Fantastycznie! Do boju koguty! No rewelacja! Kajtek prowadzi karierę Tottenhamem? To jeszcze ja nagram sobie odcinek, gdzie jestem menedżerem kogutów. Świat się kończy!
Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
Wszyscy dobrze znamy ten scenariusz, będę wszystko symulował i nie ingerował kompletnie w to, co się dzieje w tej drużynie. Więc dobrze, że trafiło na zespół, który raczej do walki o czołówkę, na walkę o czołówkę nie ma szans. Tak wiem, powiedział to kibic Chelsea. Dajcie mi już święty spokój, ten sezon będzie nasz. Jeżeli przez nasz mówię skończenie powyżej dziesiątego miejsca w tabeli, to tak właśnie będzie. Zatem tabela Premier League prezentuje się następująco. Tutaj oczywiście mamy zero spotkań wszędzie. No i w sumie to jestem bardzo ciekawy, jak Tottenham poradzi sobie po odejściu Harry'ego Kane'a. Jakie transakcje przeprowadzi Tottenham, jak to niegdyś sprzedał za ponad sto milionów euro Garetha Bale'a do Realu Madryt, to później no wcale nie poczynił jakichś spektakularnych wzmocnień na dłuższą metę. Ruszyliśmy oczywiście w wir symulacji i widzimy, że na inaugurację z Luton Tottenham wygrał, później przegrał z Bournemouth, by wygrać ostatecznie z Fulham. Podsumujmy sobie sierpień. Próżno raczej upatrywać tutaj jakichś sensownych wyjaśnień, aczkolwiek Newcastle, Manchester City i Liverpool jako jedyne zespoły wygrały wszystkie trzy mecze. Chelsea radzi sobie absolutnie skandalicznie, no ale przecież tam jeszcze nie ma bramkarza, jest ten Robert Sanchez, są kłopoty, to będzie, to w sumie wiecie co, jednak powiem tak.
To jeszcze nie będzie nasz sezon, ale już następny na pewno. Aktualny lider klasyfikacji strzelców to, co mnie zaskakuje, nie jest Erling Haaland, tylko Cunha z Wolverhamptonu. I Jesus. Ale Erling Haaland i tak trzy bramki w trzech meczach jest git. Wrzesień to już wyzwanie naprawdę z górnej półki. Aston Villa na sam początek remis, ale mnie, nie ukrywam, w kontekście Tottenhamu najbardziej interesuje ten pucharowy mecz dwudziestego września z Wolverhamptonem. Oj, pokonują Manchester United. To teraz jeszcze Burnley i... Co tu się dzieje? Ruszyła maszyna! Muszę was przeprosić za jakość audio w tym odcinku. Jest absolutnie skandaliczna. Było to spowodowane teoretycznie walką z upałem za pośrednictwem wentylatorów. W praktyce jednak, no niestety sami słyszycie, jak to się przełożyło na dźwięk. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Obiecuję poprawę w kolejnych materiałach. Chyba muszę pokornie odszczekać wszystko to, co mówiłem złego na temat Tottenhamu. Oni radzą sobie kapitalnie. Po tych sześciu spotkaniach trzynaście punktów lideruje nadal Newcastle, które jako jedyne w lidze jest niepokonane. Czy Chelsea skończy... Ej, to jest akurat teraz dobry motyw. Chelsea czternasta, w końcu mają pierwsze zwycięstwo. Czy Chelsea skończy w tej symulacji powyżej dziesiątego miejsca? Piszcie w tym momencie zakłady, piszcie, obstawiajcie, proszę nie oszukiwać i później to zweryfikujcie po prostu ze swoimi oczekiwaniami, czy skończyli na tym dziesiątym, czy nie. Edytujcie komentarz, zróbmy taką małą zabawę. Ja patrząc na to, jak to wszystko wygląda, uważam, że Chelsea skończy powyżej dziesiątego miejsca, ale raczej będą to okolice miejsca dziewiątego, czy właśnie wspomnianego dziesiątego. Ekspresowo wszystko wróciło do normy, liderem klasyfikacji strzelców Erling Haaland. Szybki rzut oka na statystyki i tu widzimy, że Dejan Kulusevski radzi sobie w Tottenhamie świetnie, Paqueta w West Hamie również. Jeżeli chodzi o czyste konta, no co za zaskoczenie, że Sanchez nie zachował żadnego w Chelsea. Kapitalnie radzi sobie Hugo Lloris. Oczywiście Tottenham ma ten komfort, jeżeli chodzi o ten sezon Premier League, zresztą taki sam komfort, jaki ma Chelsea, że nie grają w europejskich pucharach. To jest oczywiście skandaliczne w przypadku Chelsea, ale chodzi po prostu o to, że wtedy można skupić się bardziej na tych zmaganiach ligowych, ma się więcej czasu na odpoczynek, na przygotowanie się do rozgrywek i na przykład, proszę, porażka z Manchesterem City, ale wyeliminowanie Newcastle w pucharze. Tabela ligowa wygląda następująco. Tottenham nadal na czwartym miejscu, Newcastle United w lidze nadal niepokonany. Ej, w sumie Liverpool też jest niepokonany, przepraszam. Nie zwróciłem na to wcześniej uwagi. Chelsea niestety, ale sama pod sobą dołki kopie, szesnaste miejsce. Jak oni spadną z ligi, to ja nie wytrzymię. Zastanawiam mnie tylko, jak wygląda sytuacja pucharowa i który tu jest puchar już grany. Emirates F A Cup czy Kukuryku Cup? Zobaczymy. To był Kukuryku Cup, więc tak wygląda od pierwszej rundy Kukuryku Cup, tak wygląda od drugiej rundy Kukuryku Cup, od rundy trzeciej, gdzie to zaczęliśmy swoją rywalizację, pokonaliśmy Manchester United.
Dalej dotarła też między innymi Chelsea. Chelsea pokonała też Wolverhampton, my tutaj pokonaliśmy Newcastle United. W ćwierćfinale trafiliśmy na Leicester, Arsenal, Liverpool, Oxford United, Leeds United, West Ham, Chelsea, więc mamy, no mamy kilka ekip, które spadło z Premier League. Emirates F A Cup jest na tak wczesnym etapie, że nie ma na co jeszcze tutaj patrzeć. A europejskie puchary to wiecie co, pokażę wam je po prostu już jak się zakończą fazy grupowe. Wracamy do Premier League i tutaj do statystyk zawodnika. Almiron z Newcastle United. Wow, wow, bije się tutaj łeb w łeb, idzie z Haalandem. No Isak, widać po tych pierwszych spotkaniach w tym sezonie Premier League, że ma ciąg na bramkę. Jeżeli chodzi o asysty, jest wysoko nadal Paqueta, a także Kalajdzic z Wolverhampton. Czyste konta, tyle samo Pope i Alisson. A czy jakiekolwiek czyste konto? Jest! Jest Sanchez. Jedno czyste konto na dziesięć spotkań. Niesamowita sprawa i serdecznie każdemu z całego serca polecam obserwować w roli statysty upadek swojego ulubionego, ukochanego klubu, bo ja się naprawdę zaczynam bać. Chelsea z miesiąca na miesiąc jest w tej tabeli ligowej coraz niżej. Spodziewałem się raczej odwrotnego trendu, a tu proszę. Tottenham zremisował z Arsenalem, wygrana z Brentford, Brighton to jest bardzo trudny rywal, tutaj remis. Zobaczmy. Ludzie kochani, patrzę i nie wierzę, ale to się dzieje. To się dzieje cały czas. Tottenham non-stop, top cztery, czołowa czwóreczka. Newcastle United i Liverpool nadal niepokonane ekipy jako jedyne. I idziemy dalej. Chelsea jest na miejscu dziesiątym. Arsenal, jak widzicie, nie, do, nie zdołał połączyć zarówno gry w Europie, w Lidze Mistrzów, jak i w Premier League na tak wysokim poziomie. Zaskakująco nisko Aston Villa. Eee, w pełni zrozumiała tak niska pozycja Luton czy, czy Fulham. No dobra, staty. Król strzelców Erling Haaland. A halo, Alana Saint-Maximin to już tu nie ma, on się nie liczy. Ale grudzień to wygląda naprawdę mocarnie. Najpierw solidna wygrana z Forest cztery do jednego. Wygrana także z Newcastle, więc być może to jest pierwsza porażka w lidze Newcastle United dziesiątego grudnia. I kolejne zwycięstwo z Evertonem, zwycięstwo z Leicester City. No nie, Chelsea, proszę, proszę. Jezu Chryste. I raz jeszcze Newcastle. Co jest grane? Tottenham miesiąc perfekcyjny. Wygrali wszystkie mecze w grudniu przy takim zatrzęsieniu spotkań. Awoniyi z Nottingham Forest, aktualny lider klasyfikacji strzelców. Jeden mecz mniej od Erlinga Haalanda. Jeżeli chodzi o asystentów, Kalajdzic najwięcej, najlepiej, czyste konta. Hugo Lloris, Sanchez powstał nie wiadomo skąd. I ma sześć czystych kont. Ale to jest w ogóle nieprawdopodobne. Newcastle United nie przegrało żadnego spotkania tylko po to, żeby później dwukrotnie polec w starciu z Tottenhamem. Manchester City wraca na fotel lidera po tym początkowym falstarcie. Liverpool trzeci, Newcastle czwarte, piąty Manchester United, Chelsea na miejscu ósmym, bijemy się o top sześć.
A strefa spadkowa... Ej, w strefie spadkowej też się ożywiło Luton. Obiecałem, że zabiorę was też na inne rywalizacje, więc proszę bardzo. W ćwierćfinale Chelsea przegrała z West Hamem, Leeds United wyjaśniło Oxford United aż sześć do zera, co za tym idzie Spurs, Liverpool, West Ham, Leeds United. Tak to wygląda w Kukuryku Cup. Natomiast jeżeli chodzi o F A Cup, tutaj trzecia runda i my chyba tutaj już zaczniemy nawet z kimś grać, czy nie? Ej, wydawało mi się, że chyba w trzeciej rundzie już będziemy grać, skoro jest tutaj ima... A jest! Gramy z Birmingham. No to teraz czas na europejskie puchary, Liga Konferencji. Tak wygląda ta runda wstępna i teraz zakończenie, proszę bardzo, tak to wygląda. Lech Poznań, Gil Vicente. Znowu ta Austria Wiedeń i znowu Lech Poznań nie wyszedł. Ciekawy jestem. Lechia Gdańsk, o proszę, Spadkowicz. To, to ciekawostka, że i Zagłębie Lubin, bardzo dobrze. W jakiś sposób jest zaktualizowana ta selekcja tych drużyn, a jednak mimo wszystko potrafi być nad wyraz zaskakująca. Widziałem, że w ostatnim odcinku, gdzie symulowaliśmy La Ligę, wyłapaliście kilka naprawdę, naprawdę ciekawych perełek, jeżeli chodzi o zespoły, które nie powinny się znaleźć w jakichkolwiek fazach europejskich pucharów, a tam się po prostu znalazły. No dobra. To czas na małe ogłoszenie. Pragnę wam tylko przypomnieć, że Fuksiarz przygotował specjalną ofertę powitalną, aby z niej skorzystać wystarczy wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych na wasze konto, zagrać dowolny kupon A K O o kursie łączo-, wynoszącym minimum trzy zero. Ale jeszcze dodatkowo Fuksiarz, jako że jest oficjalnym bukmacherem La Liga w Polsce, to właśnie na tą ligę hiszpańską przygotował dodatkowy darmowy zakład w wysokości dwudziestu złotych, który otrzymuje się zawsze, niezależnie od wysokości wpłaty. Sprawdzajcie koniecznie na aplikacji na wasz smartfon na iOS i na Androidzie. Jednak to nie koniec ogłoszeń, bo oprócz tego, że na załączonym obrazku macie kupon, który składa się tym razem z nieco innych spotkań, to już tłumaczę dlaczego z takich, a nie innych. Mianowicie w tą niedzielę na kanale na YouTubie WESZŁO ruszamy z programem cztery trzy trzy, którego to będę miał nieukrywaną przyjemność być prowadzącym. Będziemy tam na żywo omawiać najgorętsze tematy w piłce nożnej, śledzić najważniejsze spotkania, między innymi właśnie te, które widzicie na załączonym obrazku, a jako że ta maszyna Mauricio Pochettino w meczu z Liverpoolem dała naprawdę niezły pokaz umiejętności, to mam nadzieję, że z West Hamem będzie podobnie. Pamiętajcie, że oferta Fuksiarza jest skierowana wyłącznie dla osób pełnoletnich.
Got my heart no, heart no in the bed.
Oczywiście szczegóły całej oferty znajdziecie w sekcji komentarzy i w opisie przede wszystkim na samej górze, a my teraz spoglądamy na styczeń. Zaczynamy od ligowego zwycięstwa z Forest, pucharowej porażki z Liverpoolem, również pucharowej, pucharowego meczu, ale tym razem zwycięstwa z Birmingham. Tutaj po tym meczu z Birmingham już gramy w F A Cup z Wolverhamptonem, chwilę później Liverpool.
Zobaczmy, jak to się zakończy. No w Pucharze Kukuryku Cup absolutnie tragicznie. Niestety, ale odpadamy w półfinale. Natomiast w F A Cup wyeliminowaliśmy i Birmingham, i Wolverhampton. Gramy dalej. Ale w lidze Tottenham radzi sobie kapitalnie. Jeżeli oni będą faktycznie tak iść, no to czapki z głów. Ale Manchester City oczywiście dystansuje resztę stawki. Tak to wygląda. Chelsea nadal na miejscu dziewiątym, a dno Brighton jak nisko. Uuu, nie, to to jest niemożliwe. W Carabao Cup finał Liverpool-West Ham United, którzy to, no, dosyć pewnie odprawili i Leeds, i Tottenham. W Emirates F A Cup z kolei my jeszcze nie wiemy, z kim będziemy grali w rundzie piątej, ale pokonaliśmy pewnie Wolverhampton. A jeżeli chodzi o najlepszych strzelców w Premier League, tak to wygląda i wysoko jest Richarlison. To też ciekawostka. Luty zaczęliśmy naprawdę, naprawdę słabo, ale jeżeli udałoby się nam wygrać Emirates F A Cup, no żeby to się stało, musimy pokonać Wigan Athletic, więc ja przesymuluję ten jeden dzień i rzucimy szybko okiem na to. Udało się nam pokonać Wigan Athletic. Wyobraźcie sobie sytuację, w której to Harry Kane przechodzi z Tottenhamu do Bayernu Monachium. Bayern Monachium już, pragnę przypomnieć, nie wygrał Superpucharu, gdzie to przegrali i to dosyć sromotnie, a nagle by się okazało, że po odejściu Harry'ego Kane'a z Tottenhamu, Tottenham wygrywa po raz pierwszy w historii, no może nie po raz pierwszy w historii, ale od naprawdę, naprawdę długiego czasu wygrywa puchar. Wygraliby sobie Puchar Anglii. Dzwoni do mnie telefon. Tak, słucham. Zostałem przez ten telefon wybity z rytmu, ale mam nieodparte, ojej, mam nieodparte wrażenie, że yy, po prostu chodziło mi o to, że haha, beka, gdyby on odszedł, a nie wygrał, a tutaj by odszedł, ale wygrał. Wracamy do symulacji. Oho, Liverpool mimo jednego meczu mniej wyprzedził Tottenham i zajmują aktualnie drugie miejsce w tabeli. Manchester City pierwszy, Arsenal jednak też, patrzcie, trochę się odbił od dna. Kanonierzy na siódmym miejscu, Chelsea sko- o nie, Chelsea spadła na trzynaste, niedobrze. Ej, no naprawdę nie wierzę, że ekipa De Zerbiego miałaby tak nisko spaść. No już bardziej bym tam preferował w tych dolnych rejonach to Brentford, Fulham, może Everton, na pewno nie Chelsea. Lider klasyfikacji strzelców jest jeden i nim nie może być nikt inny jak Erling Haaland. To chyba mam wrażenie, że tak samo jak w przypadku Ligi Angielskiej. Ktoś tam będzie straszył, straszył, ale nie strasz, nie strasz, bo się zes... Najlepszym asystentem Kalajdzic, osiem asyst w dwudziestu sześciu spotkaniach pod kątem czystych kąt. Bardzo wysoko jest Hugo Lloris. Jeżeli interesuje was sytuacja pucharowa, to zaczynamy od finału Carabao Cup, który to wygrał Liverpool, pokonując West Ham United. Natomiast F A Cup może paść łupem, no w sumie jeszcze nie wiemy kogo, ale wiemy, że zagramy w szóstej rundzie. W jednej ósmej Ligi Konferencji tak wyglądają pary. Mamy tutaj aż dwa polskie zespoły. I żadne z nich nie grają w Europie. W Lidze Europy natomiast wygląda to następująco. Arsenal, z tego co widzę, spadł. Liga Mistrzów, tutaj już nawet pierwsze spotkania mamy za sobą. Patrzcie tylko, jak zaskakująco spokojnie wygląda marzec na obecną chwilę. Everton, Burnley i tutaj jakiś mecz był przesunięty z tego co widzę, ale my wygrywamy kolejny mecz pucharowy. Pięknie. I teraz jeszcze Aston Villa w lidze i mamy komplet zwycięstw w ma- Nie mamy. Myślę, że i tak powyżej jakichkolwiek oczekiwań radzi sobie Tottenham w lidze. Mamy miejsce czwarte, sześćdziesiąt punktów, jest pewna przewaga nad Manchesterem United, ale nie możemy się zbytnio Rozluźniać. Tak wygląda reszta tabeli i teraz spoglądamy sobie na Emirates F A Cup. Tutaj już wiemy, że w półfinale znowu zagramy z Liverpoolem. Będzie naprawdę, naprawdę ciężko. W Europie tak wyglądają ćwierćfinały Liga Konferencji, Liga Europy i na sam koniec Liga Mistrzów. To skoro marzec był spokojny, to kwiecień wygląda jak coś absolutnie, absolutnie kuriozalnego. Dwa razy Liverpool, Manchester City. Wygrywamy z Liverpoolem w lidze. Nie zależy mi aż tak na tym zwycięstwu w lidze. Chciałbym bardzo, żeby Tottenham zwyciężył z nimi w pucharze. Remis z Manchesterem City, remis z West Hamem United, zwycięstwo w pucharze na neutralnym gruncie z Liverpoolem. Gramy w finale F A Cup. Choć brzmi to nieprawdopodobnie, to fakty są takie, że trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Tottenham zagra z Manchesterem City. Jeżeli chodzi o Premier League, tutaj absolutny szok. Manchester City pierwszy, wiadomo, Liverpool drugi, Newcastle trzecie, Tottenham czwarty, ale co zrobiła Chelsea? Jakim cudem oni się znaleźli nagle na szóstym miejscu? Nie wiem, naprawdę, naprawdę nie wiem. Arsenal na miejscu ósmym, Brighton uciekł, przynajmniej chwilowo, z tej strefy spadkowej. Przed nami ostatnie trzy cztery kolejki. Będzie mega gorąco. W Europie tak wyglądają półfinały Ligi Konferencji, Ligi Europy i Ligi Mistrzów. A i jeszcze na chwilę tylko wracając do najlepszych strzelców Premier League. Kurczę, Awoniyi z, z Nottingham Forest zaskakująco wysoko. Z, tak to wygląda, jeżeli chodzi o asystentów, tak to wygląda, jeżeli chodzi o czyste konta. Czas na sądny miesiąc. Jeżeli ktoś chciałby obejrzeć z tego materiału tylko i wyłącznie trzydzieści sekund, to na dobrą sprawę to jest właśnie to trzydzieści sekund. Przegrywamy z Brentford, przegrywamy z Burnley, ale teraz finał pucharu. Wygrywamy puchar! Tottenham wygrywa F A Cup! Harry Kane odszedł z Tottenhamu, zniknęła klątwa, Tottenham wygrał puchar. To jest niemożliwe. I na sam koniec jeszcze remis z Arsenalem. I niestety wygrana z Chelsea. Co tu się stało? No to jest niemożliwe, ale stało się to faktem. Tottenham wygrywa F A Cup. Najlepszym zawodnikiem Heung-min Son. Jeżeli chodzi o ligę, to widzimy, że Tottenham wyprzedził Newcastle, Manchester City mistrzem Anglii, Liverpool wicemistrzem, Tottenham na trzecim miejscu, Newcastle czwarte, Manchester United piąty, Chelsea wróciła do top sześć w wielkim stylu, Aston na miejscu siódmym, Arsenal ósmy. Kto spada z ligi? Z ligi spada Luton, Bournemouth i Brighton. No z Brightonem to się nie mogę zgodzić absolutnie. Ale kogo interesują jakieś Brightony, jak Tottenham wygrywa Emirates F A Cup? No to jest niemożliwe. Ja bym naprawdę, gdyby do czegoś takiego doszło, ja bym chciał zobaczyć, coś by się działo w internecie w kontekście klątwy Tottenhamu, klątwy Harry'ego Kane'a, coś niesamowitego. Zapewne interesują was europejskie puchary. Proszę bardzo, Ligę Konferencji wygrywa O G C Nice, Ligę Europy wygrywa Real Betis, pokonując w finale Liverpool, natomiast Liga Mistrzów padła łupem Olimpiku Marsylia, który nawet w europejskich pucharach w tym sezonie nie zagra. Grali z Realem Madryt, więc teoretycznie im można dopisać. Nieprawdopodobny to był dla mnie sezon i mówię całkowicie serio. Moi drodzy, jeżeli chodzi o najlepszego strzelca, nim został Awoniyi z Nottingham Forest, dwadzieścia trzy trafienia w trzydziestu dwóch meczach. Drugi Diaz, w końcówce odpuścił w ogóle Erling Haaland, co jest dla mnie bardzo, ale to bardzo zaskakujące. Najlepsi asystenci Martinelli, Bentancur, Kalajdzic. Najwięcej czystych kąt zachował Hugo Lloris i to tylko w trzydziestu spotkaniach. Wysoko stosunkowo Sanchez. Jeżeli chodzi o żółte, czerwone kartki, tak to wygląda. Myślę, że zaskoczeń było naprawdę, naprawdę sporo. Przesymulowaliśmy La Ligę, teraz Premier League. Moi drodzy, czy chcielibyście zobaczyć jeszcze jakieś, czy nie ma sensu tego już tak wtórnie powtarzać, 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 powtarzać? Dajcie mi o tym znać oczywiście koniecznie w sekcji komentarzy. Ja jestem absolutnie w stu procentach pozytywnie zaskoczony, ale jednocześnie trochę zszokowany. Klątwa Tottenhamu oficjalnie zniknęła. A ja oficjalnie wam raz jeszcze przypominam oczywiście o specjalnej ofercie partnera oficjalnego naszego kanału, czyli od Fuksiarza. Oczywiście linki macie w opisie. Pamiętajcie, że oferta jest skierowana do osób pełnoletnich. Trzymajcie się, na razie i pa pa. Cześć!